Hej, hej, hej moi kochani, witam was bardzo serdecznie. Ja jestem Kamal, a to jest trzeci odcinek z naszej serii Zagrajmy w Star Wars Jedi Knight 2 Jedi Outcast. Wejdźmy sobie w tabulator, zobaczmy nasze cele misji. Musimy zbadać kopalnię i zatrzymać wydobycie. Jesteśmy na planecie... Cholera, na jakiej planecie? <laughs> Artus, właśnie. Jesteśmy w kopalni na planecie Artus. I kontynuujmy. Musimy zbadać jakieś wykopaliska. Oho, dzień dobry. To jakieś... A, mogę w ogóle... Aha, bo to jest ten dron taki, droid, czy cokolwiek, dobra. Bardziej droid. Okej, dzień doberek.
Better try not to attract too much attention.
Nie ściągać na siebie uwagi, mówisz, Kajluś. Wiesz co, wydaje mi się... <laughs> No, to nie ściągnąłem na siebie uwagi wcale. Ale to moment, to ja mogę tu się jakoś faktycznie przekraść? No słuchajcie, chyba tak. Bez kitu. No dobra, faktycznie. Będziemy mieli chyba jakieś elementy skradania interesujące. Myślałem, że takich rzeczy w tej grze nie ma. I chyba... Aha, wyłączyłem reflektor, dobra. Tak, więc możemy sobie teraz przejść swobodnie. Kajluś, mieliśmy nie przyciągać uwagi, wiesz? Coś tak wspominałeś. Ja pitole. To niezłe nieprzyciąganie uwagi, no może nikt nas nie słyszał. Cholera wie w zasadzie. Dobra, to co? Tędy? <laughs> To tyle z nieprzyciągania uwagi, pozdrawiam. Co oni tam tak krzyczą? Co tam się takiego wydarzyło? Tu jeszcze widzę, że możemy sobie coś... Okej, tu potrzebuję klucza bezpieczeństwa. A kto to do mnie strzelał tak brzydko? Co jest? Nie wiem, ktoś do mnie strzela, ale nie wiem kto. Dobra, bo tak, w zasadzie to... Aha, to przejście prowadzi mnie w to samo miejsce. I co, ja nie mogę nic tutaj zrobić? No tutaj też... No dobra, świetnie, tylko ty masz... Aha, tu jest chyba winda działająca. Dobra, okej. Już myślałem, że mi się zepsuło coś, ale dobra. Muszę przyznać, że będzie w tej grze dużo błądzenia, ale jakoś mi to chyba wielce nie przeszkadza. Okej, cele zaktualizowane, zobaczmy. Aha, czyli tak, kopalnię już zbadaliśmy, musimy teraz zatrzymać wydobycie. Dobra, moment, ja chcę E11.
Jak ja uwielbiam udźwiękowienie w tej grze, naprawdę ono jest tak klimatyczne, słuchajcie.
Get security.
O, dzień dobry. Nie, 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 ty tam żadnej Adam Security nie wzywaj. To nie będzie konieczne, mój drogi. I tak jesteś już wyeliminowany. Kurde, panowie, moment, moment, bo tu trochę za bardzo się naprzykrzacie. Ale w ogóle fizyka jest dowalona tych ciał, naprawdę. W sensie na początku mnie śmieszyła, ale w sumie przypomniało mi się, że na filmach też te klony, czy tam szturmowcy zachowywali się dość podobnie, jakby nie patrzeć, kiedy dostawali blasterem, więc muszę przyznać, kurde, gra z 2002, a ma taki ogrom detali zaprogramowany, że to jest aż dla mnie dziwne. Że gra z 2002 może być aż tak, wiecie, detaliczna. Poza windami, które się z dupy uruchamiają <laughs> i mnie gniotą, to mi się nie podoba. Ale poza tym... O nie! To chyba miałem wejść. Ale poza tym wszystko git. To jest pewnie jakiś ukryty obszar, ale to już może nie będziemy się... O, shit! No żeście mnie panowie trochę zaskoczyli, nie powiem, że nie. Okej, co ja tu mam ciekawego? Proszę dać mi skrzyneczkę. Dopalacz tarcz, świetnie. Dobra, siadło. Ale w dalszym ciągu mnie... Aha, przez to nie mogę strzelać, dobra. Leży. Ale dalej mnie wiecie co zastanawia, kiedy Kyle dostanie miecz świetlny. No bo mówię, no wiem, że dostanie, ale kiedy to będzie? Jestem ciekaw, jak tu będzie w ogóle system walki mieczem wyglądał, bo samo strzelanie jest giga przyjemne, muszę przyznać. Bardzo dobrze mi się gra. Na początku wymagało to trochę przyzwyczajenia, bo wiadomo, no czuć, że gra jest stara, ale to nie jest tak, że ona jest jakaś archaiczna. Po prostu jest tu trochę inny model sterowania, no wiadomo, dość, w sensie no starszy, tak? Ale mimo to, oho, są kryształy, ale mimo to gra się w to naprawdę świetnie. Ja nie czuję, żeby, wiecie, mi się jakoś bardzo źle w to grało, to nie mogę tak absolutnie powiedzieć. Dobra, czyli chyba idziemy tędy. Innego przejścia na razie nie ma, ruszajmy. Aha, dzięki.
Don't move.
Łe, aha, o, patrz, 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 skubańcy. A, chcieliście wydymać Freda, teraz Fred wydyma was. Kurde, gamonie jedne. Patentowane. O, here he comes, dobra, już o nas wiedzą.
Find cover.
Dzień dobry. A ludzie, tu nikogo nie ma. Halo? Jakiś szturmowiec do ubicia?
Let's see some ID. Hey!
Oh shit. Okej. Wszyscy żyją. Zakładam, że na to wejść nie mogę. O shit. Nie będę jakoś tam bardzo ryzykować. Kurde, obrywaj dziadu. Aż powiem wam, że wzięła mnie giga ochota, żeby zagrać faktycznie w Dark Forces, ale myślę, że w Dark Forces akurat... Mógłbym nagrać Dark Forces na kanale, szczerze, ale musiałbym koniecznie ograć wersję remaster, gdyż no oryginał już jest strasznie archaiczny. Nie ma co ukrywać. Dobra. Okej, mamy jeszcze bioteki, świetnie. A ja się teraz zastanawiam, co tędy idziemy? Spróbujmy. Czemu nie? Zobaczymy, co tu w ogóle... No, chyba tędy. Także naprawdę, powiem wam, że zachciało mi się strasznie zagrać w... What? O, ty skąd się wziąłeś? Strasznie mi się zachciało zagrać właśnie w Dark Forces. Czyli właśnie pierwszą część w ogóle tego cyklu o Kylu Katarnie. Dark Forces wyszło w 95 roku jeszcze, więc no ten tytuł już może być archaiczny. Zresztą, o shit, ale tu pułapka na mnie czyhała. Zresztą no ja sprawdzałem, jak gameplayowo wygląda Dark Forces. Nie, że grałem w oryginał, ale patrzyłem, jak w ogóle się w to gra. No to gra się tragicznie zestarzała, więc... O kurde, jakieś nowe... Kim wy jesteście? Zajebiście, skończyłem się... Żartujecie chyba sobie. Obrywaj z tego pioruna! Dobra, wszyscy żyją. Znaczy nie żyją. Potrzebujesz klucza, aha. O ja pitole, ale teraz się wkopałem. Podleczmy się. Zebrałem chociaż trochę amunicji, nie. Ej, no ty masz przecież... Ja pitole. Dobra, na szczęście tu była amunicja do E11. Niestety widzę, że ten nasz Briar i E11 używają tej samej amunicji, no ale to w sumie blastery, więc logiczne. Ale to niedobrze, że używają tej samej. Dobra, tędy może pójdziemy?
Zrobiłem kółko. Jak ja uwielbiam, kiedy robię kółko. No dobra, czyli tutaj też byłem. Dobra. Tutaj mnie nie było. O, checkpoint. Nice. Dzień dobry. No, surrender or die. Powiedział to w momencie, kiedy zginął. Pozdrawiam. Noż cholera. Dobra, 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 dajemy radę. Okej, no mamy rzut kamery. Zakładam, że będzie trzeba się tym... O, tarcza. Że będzie trzeba się tym jakoś tam przetransportować. Dobra, 75 to i tak git. <gasps> Nie mam leczenia? A te bioteki? Przecież zbierałem te bioteki. Halo? Dobra, więcej się nie leczmy. Nie opłaca się. Lećmy dalej. Ale chciałem mówić właśnie, że gra jest prosta, a słuchajcie, no poziom trudności trochę rośnie. Być może, nie wiem, tędy? Nie, no chyba będę musiał jakoś... Będę musiał chyba na to faktycznie wskoczyć, tak mi się wydaje. No właśnie, bo tu mnie jeszcze nie było. No i będę musiał chyba na to jakoś wejść. Tak obstawiam. To opada na dół, czy nie? Au, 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 au. Uf. Cholera jasna. Nie taki był plan. No dobra, no bo tu byliśmy, nic z tego nie wyniknęło. No z tej strony to jest to. A tutaj byłem? Stąd przelazłem. No to mówię, mi się wydaje, że my musimy na tym polecieć, ale jak ja mam na to wskoczyć? Jakby tu od góry? O, proszę bardzo, okej. Właśnie podoba mi się to, że to jest strzelanka w starym stylu zrobiona. Powiem wam, że mam straszne skojarzenia z Half-Life'em, jak gramy w tego Outcasta, że tu trzeba właśnie trochę tak niekonwencjonalnie pomyśleć, niekonwencjonalnie w stosunku do współczesnych gier. Nie, to chyba... Mylę się? Kurde, może się jednak mylę. Ale ja bym spróbował to zrobić. Mi się wydaje, że to jest rozsądne wyjście, tylko może jakoś inaczej. Chyba że o, po prostu tak. Ale nie, bo to wtedy...
Okej, biotek, ale to ja nie, no ja muszę się dostać, słuchajcie, chyba tam. No to mi się, nie no mi się wydaje, że ja muszę na to wskoczyć, no jak inaczej? Nie, tak nie wskoczę, kurde. A, dobra, spróbujmy jeszcze raz to ogarnąć, ja przejdę jakoś tam naokoło. No wydaje mi się, że to tak trzeba zrobić, no bo ja powiem wam, że tu innego rozwiązania nie widzę na dłuższą metę. Tylko teraz tak, bo tu się fajczy, okej, nie mogę tu wejść. Dobra, a kiedy będę mógł tu wejść? No chyba, że ja, nie wiem, wcześniej mam? Albo później na to jakoś wskoczyć? Kurde, nie rozumiem. A tam jest wejście, zobaczcie. Tylko jak tam się dostać? Nie wiem, tędy? No ja tutaj jestem w ogóle w tym... Nie, no zakładam, że jak na to wskoczę, to się zabiję, ale dobra, sprawdźmy. No, <laughs> dokładnie, poraziło mnie prądem i tyle. Nie, to tu ewidentnie nie. O, bioteki, dobra, nice, nie zebrałem ich, nie wiem czemu. Tędy po prostu? Chyba że może tutaj właśnie coś. No mi się wydaje, że ja muszę tam jakoś wskoczyć, no. Ale nie wiem, jak się dostać wyżej. Bo tu nie jestem wyżej. No kurde, jak tam wejść? Nie wiem, nie widzę jakiegoś rozsądnego przejścia. No wydawałoby się, że tutaj, ale... Co, windą na dół? Nie, tutaj też się w ogóle wracam i to tak bardzo.
Dobra, nie wiem, nie mogę znaleźć. Dobra, wiecie co, ja zrobię tu cięcie w takim razie i spotkamy się za chwilę, jak ogarnę, co mam zrobić. Dobra, witam was z powrotem. Słuchajcie, nigdy w życiu bym tego nie wykminił. Zobaczcie, tu trzeba było zeskoczyć na wysuwającą się rurę w momencie, kiedy wlatywał statek. Powiem wam, że nigdy w życiu bym na to nie wpadł, naprawdę. Muszę przyznać, że czasami te ścieżki są po prostu przerąbane. Ja bym na to nie wpadł w życiu. Aha, ja muszę uciekać stąd teraz, czy jak? O ja pitole, nie, powiem wam, że nieintuicyjna straszy. O nie, ja zapisałem tutaj. Nieintuicyjna jest ta gra czasami. Jak stąd wyjść teraz, ale dobra, wiem co mam zrobić, o tyle dobrze. I poszedłem źle, klasyczek, ale powiem wam, że naprawdę muszę przyznać, że no proste to to nie jest. Czasami naprawdę te przejścia są tak nieintuicyjne kompletnie. Mówię, na tą rurę to ja bym nie wpadł w życiu. To już przyznaję się, że wspomagałem się YouTube'em, bo nie ogarnąłbym tego inaczej. No kto by na to wpadł, że tu się wysuwa jakaś rura? Dobra, zapiszmy to może teraz. Tylko zastanawiam się, co tam zrobić dalej, bo ja tam, wiecie, schodzę, naparzam bium, bium, bium z laserka, no i co? <laughs> Dawaj, dawaj! Wysuwaj tę rurę! Dobra, jest rura, okej. O, bym spadł. Teraz kitramy się tutaj, no i chyba będzie trzeba po prostu, nie wiem, spadać stąd, czy jak? Nie wiem, no spróbujmy raz jeszcze. No bo wnioskuję, że chyba muszę to wszystko zniszczyć i spadywać, tak? Halo? O, chyba teraz się coś stanie. A, okej, teraz ja mogę się dostać do środka, dobra, ja pierniczę, kiedy jest wykminione, ale mówię, znaczy podoba mi się takie błądzenie z jednej strony, że to jest takie, wiecie, nieintuicyjne, ale z drugiej, może zapiszę, ale z drugiej powiem wam, że ciężko właśnie, mówię, wywnioskować, co zrobić, no, ale ja lubię takie coś.
Dobra, no i co dalej? No bo teoretycznie to zrobiłem, ale... Co mi to teraz dało? Nie wiem, nie mam pojęcia, może ja powinienem jakoś rozwalić to. Chyba, że ja A, ja chyba teraz, wiecie co? Teraz chyba powinienem szybko wskoczyć na górę, tylko czemu nie mogę? O, come on! Dobra, wow, udało się. Okej, czyli widzicie, dobrze od początku kminiłem, żeby wskoczyć na ten statek, ale... Na ten mini stateczek, ale nie pomyślałem, żeby zrobić to tak. Że muszę jeszcze wyłączyć te reaktory, tego ciepła, tej plazmy, czy co to tam było. O, masakra, ale dobra, no mówię, mam skojarzenia takie ewidentne. Tam mógłbym iść teoretycznie. I ja chyba powinienem był tam iść, bo tam jest teraz one way ticket. W sensie tam chyba jest ta bariera, że nie przejdę. Zaraz zobaczymy. Uwaga. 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 Halo? Zaraz się może okazać, że będę musiał się... Tak, chyba nie przejdę przez to. No. Zdecydowanie nie przejdę. Once again. Nie no, przekminy to naprawdę totalnie oldschoolowe, ale mówię, mi się to podoba osobiście. Ja jestem fanem takich gier, gdzie faktycznie trzeba samemu pomyśleć, oczywiście nie zawsze to wychodzi. To samodzielne myślenie i czasem trzeba się wspomóc poradnikiem czy YouTube'em, ale to nie wyklucza frajdy samej z szukania, bo wiecie, kiedy frajda się kończy, że ojej, ile ja już tu błądzę, nie chce mi się, to mogę sobie odpalić filmik i tyle, a dopóki, wiecie, tą cierpliwość mam, no to ja chętnie pokminię, czy ja muszę iść tutaj, czy tam, czy co ja w ogóle muszę tutaj począć. Dlatego ja takie błądzenie lubię naprawdę.
Bad feeling about this.
Mam złe przeczucia co do tego. Spokojnie, Kajluś, będzie dobrze, pójdziemy w lewo. Łe. Jestem ciekaw, wiecie co, tu chyba lepiej się zda ten Briar. Ten blaster. Łe. Moja celność jest tragiczna, ale dobra. Co ty mnie tu zjadasz?
Amunicja wyczerpana, cudownie. Masz oszałamiacza. Dobra, to co teraz tędy? Boję się, że zaraz mnie multum tych stworków napadnie. Paralizator! Paralizatorem po dupie. O kurde. Dobra, żyję. O, jakiś człowieczek. Może na kucaka je lepiej, to by nie było głupie. I co, znowu w lewo? Czy ja z kółko teraz zrobiłem? Dobra, pójdziemy tędy, tu nas nie było. Ile tych kryształów, ja pitole. A nie, byłem tu. What the hell, to gdzie mam iść teraz? Wait a minute, coś się tu z deczka pogubiłem, jakoś te... Moment, tu jest początek. To może pójdziemy w prawo. Dobra. No to chyba tędy, tak? O, tutaj. I teraz w prawo. Halo?
What's this? Looks like the Remnant are using slave labor.
Imperium używa niewolników. Dobra, przekopaliśmy się. O, shit!
Anyone out there? Who did that? Don't move.
Dobra, to było totalnie na styk. Ja pierniczę, kitraj się, Kyle. Jest bardzo niedobrze. Powiem wam, że najgorszą rzeczą, jaka może się stać w tej grze, to nawet nie jest brak zdrowia, czy nie wiem, zapisanie w przypałowym miejscu, tylko brak amunicji, nie? Brak amunicji równa się kaplica. Dobra, wszyscy padli. Nie, dalej ktoś tam do mnie strzela. Ale dobra, może walnijmy sobie teraz zapis. I bum, bum, bum z laserka. Tak po walaszkowemu trochę powiem. Dobra, czy jeszcze tutaj, nie wiem, to jest przejście? Nie, to niestety przejście nie jest.
Dobra, o! Nie, myślałem, że to się otworzy. Dobra, idziemy tu. Dobry. Dobry wieczór, Polsko, witamy. Znaczy, dobry wieczór. Zapomniałem, jak się nazywa planeta. <laughs> Aby mnie zgniotło, ja pierdzielę milimetr. Ale rozumiem, muszę użyć tego jako windy. Dobra, za chwilę to zrobię. Tylko poczekajmy. Dobra. Okej, dawać mi to E11. Tarcza, świetnie. Kurde. Nie no, lubię oldschoolowe strzelanki. Muszę przyznać, że one mają jakąś taką magię w sobie, no. Nie wiem, czy to wynika może z nostalgii w moim przypadku, czy z czegoś jeszcze innego, ale ja osobiście uwielbiam. Dobra, dostał. O, bo tu pan stoi, dzień dobry, pan tu nie stał. Znaczy, pan nie powinien tu stać. Dobra, ale headshoty wlatują. Dobra, może bardziej trochę lore accurate będę się strzelał, w sensie nie będę walił full auto i stał w miejscu, tylko trochę się ruszał. Żeby nie było przypału. Co pan szturmowiec robi? No daj się trafić, gamoniu. Dobra, dzięki. Okej, szybka winda. Dobra, imperialny klucz zaopatrzenia, wonderful. O, bioteki, dobrze, świetnie.
Mon Mothma was right, Jan. Remnant troops are crawling all over this place and they've taken prisoners.
Well, that should bring the Republic running. I'll alert the fleet and pick you up.
Go ahead and call in the reinforcements, but I've got a mine to blow up and prisoners to rescue.
Are you trying to justify your fee?
Be ready for a quick pickup. I've got a feeling that things are about to get pretty nasty around here.
Who needs the Valley of the Jedi when you're already gifted with such intuitive powers?
Just be ready to pick me up.
As you wish, O Jedi Master.
Okej, nowe informacje, idź do budynku więziennego, dobra. Lecimy. Poziom się chyba nie skończył, przynajmniej nie widziałem, żeby był loading screen.
Jan, this place is about to fall apart. If I don't find a way out, you'll have to get help.
Just get out of there, Kyle.
No staram się wynieść, ale to może nie być proste. No kurde, czy ty jesteś jakiś nietrafialny? Dobra, chyba tędy teraz, nie?
Lecimy, lecimy. A, kamienie na nich spadły, no i świetnie. Fajnie, że gra mi tak, wiecie, teraz intuicyjnie odgradza, gdzie mam iść, a gdzie nie iść. To jest spoko. Podleczmy się. Może jakiś sejwik. Panowie, bo robaki was zjadają. Bez kitu, te robaki ich jedzą, fuj. Ale fujeczka, dobra, czekajcie, weźmiemy sobie jeszcze tutaj te wszystkie, całe te amunicje. Do 11. Chociaż blastery nie miały przecież amunicji, prawda? W sensie blastery się po prostu przegrzewały i trzeba było je schładzać. Więc tutaj troszeczkę tak, no... Troszeczkę tak nie zgadza się do końca z lore, ale no rozumiem, no. A jakoś to trzeba było ograniczyć, żeby blaster nie był zbyt OP. Dobra, i teraz z wózkiem niczym w Half-Life'ie. O, i teraz mamy statystyki poziomu. Dobra, uratuj górników z więzienia, uwolnij więźniów. Dobra, ale tym, moi drodzy, tylko... Dobra, może jeszcze wybijemy tych szturmowców, żeby mi tu się... Żebym nie zginął przy pierwszej lepszej okazji. Dobra, zapiszemy tu grę i myślę, że możemy tu kończyć ten odcinek. W następnym ogarniemy sobie ten etap. Mam nadzieję, że się wam podobało. Jeśli tak, zostawcie koniecznie lajka, suba, komentarz. No i do zobaczenia jutro w kolejnym odcinku ze Star Wars Jedi Knight 2 Jedi Outcast. Na razie.